Pozwólcie, że smerfnę wam opowieść barwną. O złoliściu, co podle w życie smerfów wtargnął. Smerfnąłem ten wiersz, by podzielić się nią z wami, dodatkowo opatrzyłem go smerfnymi obrazkami. W spokojnej wiosce, gdzie chata stoi przy chacie, żyją sobie smerfy. Zresztą pewnie nas znacie. Mamy papę Smerfa, co rządy mądrze sprawuje. I Smerfetkę, której czasem nikt nie dorównuje. Jest też Pracuś, Łasuch, Zgrywus i innych bez Nie wymienię ich wszystkich w tym krótkim wierszyku. Daleko za wioską, gdzie zapuszczać się trwoga, stoi stara ruina roga. Jest nim zły czarownik, noszący czarne szaty. Mieszka w tej ruderze z kociskiem kosmatym. Nosi buty czerwone chyba dość niewygodne. Do tego, zdaniem krawca kompletnie niemodne. Mowa rzecz jasna o gargamelu zuchwałym. Smerfnąłbym go w nos, gdybym nie był tak mały. Wszystkie jego myśli krążą wokół jednego. Chce smerfnąć biedne smerfy, by stworzyć coś. Tym razem wysmerfował chyba spod poduszki starożytną recepturę na dorodne gruszki? U, e, nie, nie gruszki. Poczekaj niebezpiecznej trującej rośliny, tak. Oto wysmerfował, czytając stare zapiski, tę niebezpieczną roślinę. I wkrótce było po wszystkim. Papa Smurf wyczuł groźbę i zaczął się stresować. Smurfy nam zaginęły. Musimy je ratować. O Pracuś poprosił mnie, żebym się z tobą spotkał. Założył mi na plecy jakieś dziwne urządzenie. Nazwał je Smerfizatorem. Tak, to jego nowy smerfny wynalazek. Dzięki niemu będziesz mógł uleczyć skażone rośliny, które zasmerfowały wioskę. A może i wysmerfować zaginione smerfy. Mam taką nadzieję. Ale Pracuś wspomniał, że ten sprzęt potrzebuje zbiornika. I dlatego cię wezwałem. Bez niego nie będziesz w stanie poprawnie używać smerfizatora. Ten zbiornik to kwiat, który ostatnio badałem. Smerfniesz go, jeśli pójdziesz dalej tą ścieżką. Wygląda na to, że rozwinął odporność na infekcje. Myślisz, że to rozwiąże nasz problem? Miejmy nadzieję, że tak. A skoro mowa o smerfizatorze, masz zaszczyt być pierwszym smerfem smerfującym ten wynalazek. Ale chcę się upewnić, że nosząc go na plecach, nie opadniesz z sił. A po Smerfie, jestem najsilniejszy i żaden smerfizator tego nie zmieni. Ale mogę trochę poćwiczyć, jeśli smerfujesz, <laughs> że to konieczne. Tak smerfuję o siłku. Ostrożności nigdy za wiele. Wysmerfowałem dla ciebie krótki tor. Zaczynajmy. Udaj się do farmera. Smerfuję nad rzeką. Zanim smerfniemy dalej, upewnijmy się, że smerfizator nie ogranicza ci swobody ruchu. Smurfa osiłku! Jesteś wreszcie! Chyba, Smurf polecił mi przeprowadzić mały test! By mieć pewność, że smurf nie wykonasz misję! Wiem, farmerze. co mam zrobić? Smurfnij głową w górę i spójrz na szczyt klifu! Toś dla ciebie smurfuje!

Pokazanej trawy. Nie mogę się doczekać, a siłą wyleczę. Nie. Widocznie do mogę mogę go smerfnąć ze związanymi rękami. rękami. Hey, co tu smerfujesz? Szukam dziwnego kwiatu, który ma pomóc usmerfować skażenie. Ach tak, papa Smurf wspomniał nam, że ma dla ciebie małe wyzwanie. O, podobno testujesz nowy wynalazek Pracusia. Tak, smerwizator. Uczę się z niego korzystać. Smerfuję co mogę, żeby to opanować. Lepiej porządnie poćwicz, bo będziesz musiał przeskoczyć na drugi brzeg tamtej rzeki. U -u, uważaj, żebyś nie smerfnął do wody. Bez obaw, umiem pływać. Nie wątpię o siłku. Ale jeśli smerfniesz do wody, ciężar smerfizatora może cię pociągnąć na dno. Ja, I to będzie koniec twojego smerfowania. Będę uważał. Kwiat! To na pewno ten właściwy! Nie wydaje się chory. Musi być odporny. Powinienem być w stanie wskoczyć na ten wielki grzyb. Wreszcie wioska! Nie mogę się doczekać, aż pokażę wszystkim ten kwiat. Na pewno jego widok podniesie ich na duchu. Tali ten kwiat! Muszę iść dalej! lepszego sposobu na smerfną sylwetkę Lepiej, żebym nie spadł Mam kwiat Misja wykonana Jestem najlepszy, nawet ze smerfizatorem na plecach Dobra, pora smerfować do wioski